Witam, witam, z strony Tiger. Śmiać mi się chce tego typu, że niby Janusz Kupiec z tym chuj wie kim, ten ciota, a nie powiedziałem łysapała, że niby w śmietniku, że niby w śmietniku grzebałem. Kurwa, co wy gadacie? A no tak, zapomniałem. Fejmu się chcecie napić, co? To i to. Ty balaronie jeden. Ty Janusz Kupiec, kurwa. Z dupy wyjęty, <laughs> kurwa. Trzeba mieć nieźle pojebane w główce jak ty. Ale jebać się, krótko na temat. No ta, balaron. To wygląda jak baranon pierdolony. Ja z tymi jeszcze okularkami, okularami, kurwa, baleron. Powiedz, kiedy ty widziałeś balarona z okularami? Chyba tylko, kurwa, ty, Janusz Kupiec. Chyba ty, kurwa. Chyba ta. Taki barano. Kurwa. Trzeba być ciotą jak on. Taki balaron z okularami? Okularami? Ja pierdolę. No ta. Weź to, idź na siłownię, troszkę schudnij, bo jak będziesz tył, to będziesz gówno, a nie człowiek. Trochę schudnij, chłopie. No bo wyglądasz niemiło. Baleron. Z okularami. Śmieszne jest. Do dziś mam z tego ubaw do popapy. Benz.